Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam tutaj taki miksik: Złoty Los, Król Cash, Moneymaker, Owocowa Eksplozja, Pensja i Super 7. Także trzymajcie kciuki, żeby tu się udało wydrapać fajne kwoty, fajne pieniądze. Dobrze, siódemeczka. Szukamy siódemeczki. Z tych za 2 zł naprawdę lubię tą zdrapkę. Ale bardziej ją lubię, jak wydrapuję siódemki. No niestety, nie udało się. Pensja wchodzi do gry. Wygrywające liczby z 32 i 34. Pensja 27, 16, 33, to znaczy pomiędzy 22 i 9. No to mamy drugiego pustaka. Złoty los, złoty los. No to szukamy, szukamy tych wygranych. Na razie jesteśmy 4 złote w plecy. Czy los nam się odmieni? 6. Jest, jest, pięknie. Jest. Pierwsza liczba jest wygrana, to znaczy, że mogą być tutaj kokosy w tej zdrapce. 37 nie ma. Drapiemy dalej. 3. O, no to piękna zdrapa się trafiła, piękna. Dodam taką ciekawostkę, że pani przy mnie otworzyła paczkę zdrapki. Także no, sam poprosiłem o numerek 16, więc miałem nosa. Na razie powiedzmy, że jest 20, nie? Co tam jest dalej? 7, no to jest obok. 25. 16 też jest obok. Ja jeszcze mam tutaj dobrą myśl, że coś jeszcze się trafi. 32 nie ma. I 26 też nie ma. 13. 33. 38. Jest, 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 jest piękna sztaba. Czyli tak, 35, 39 zł. Za 39 zł, a przynajmniej mamy 10, 20, 30. 18 nie ma. 22, 9 obok. 15, 14 i 2. No tak wygląda na to, że mamy 3 dychy. Szóstka. Uuu, no to jest dobrze, jest dobrze. Szóstka, 20 zł, sztaba. Dycha. I druga sztaba. 50 zł. Słuchajcie, jesteśmy na plusie. Złoty los zdrapany, jesteśmy na plusie. 5 dych w tej zdrapce. 50, a zdrapki za 39 zł. To już jesteśmy 11 na plusie, a jeszcze drapiemy dalej. Jesteśmy 11 zł na plusie. Mega dobrze. Jeszcze tutaj by 500 teraz wskoczyła. Uwierzyłbym w niemożliwe. 19, no niestety nie ma. 24, 45, 14, 13, 36, 29, 48 jest obok, 53, 52, 32, bo jeszcze pół zdrapy, 39, 49, 54 jest obok, 59, 56 również obok, 37, 25, 28, 51 i 41. No tutaj też mamy pustaka. Moja zdrapa, Moneymaker. Wszyscy chyba już widzieli, jak wydrapałem w niej 400. A kto nie widział, no to trzeba wpisać na YouTubie u mnie na kanale rekordowa wygrana. I co my tu mamy? 16 jest obok. 41. 28 też jest obok. 45 i 13. 37, 27, 17, 42 i 26. 34 obok. 18, 32, 39, 55 również obok.
23, 43, 49, 12 i 56. Tutaj też mamy pustaka, ale i tak jesteśmy na plusie. Jeszcze jedna zdrapa. Owocowa eksplozja. No to jedziemy. Co my tu mamy? Cytryna. Dwie cytryny. Chlas, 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 chlas i chlas. Ok. Co tam dalej mamy? Ananas. Ananas jest tutaj. Jeszcze gdzieś jest? Nie. Boróweczka. Tu jest boróweczka. I tu jest boróweczka. Pomarańczko. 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 Arbuz. Ciu, boróweczka tutaj jest jeszcze niedodrapana. Arbuz tu. I tu. I jeszcze mamy tu. Idziemy dalej. Jabłuszko. Tu jabłuszko i tu jabłuszko. I tu. I tu. Winogronko. Raz, dwa, trzy, cztery. Kiwi. Jest kiwi, kiwi, kiwi. Kiwi i to by było. Brzoskwinka. Brzoskwinka. Bawimy się dalej. Grucha. Jedna grucha. Druga grucha. Jeszcze gdzieś była grucha? Chyba wszystkie gruchy wydrapane. Kokos, słuchajcie, kokos. Tu mamy kokos. Tu jest kokos. Tu jest kokos. Tu jest kokos. Wisienka. Jedna wisienka, druga wisienka, trzecia wisienka. Co banan. Tu banan i tu banan.
Aha, patrzcie, jest jednak ta grucha. Niedodrapana grucha tu. I tu banan. I ostatnia, co my tam mamy? Melona. Melon raz, dwa. Tu jest kokos niedodrapany. Melon. Melon. I no niestety nie udało się tutaj, ale za to mamy tutaj perełeczkę. 50 zł, czyli jesteśmy 11 zł na plusie i tak można drapać z plusem. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Bawimy się dalej.